Cukierek albo psikus, z tej strony wasza ulubiona wiedźma Simdora się kłania. Z okazji zbliżającego się Halloween mam dla was super odcinek, bo dzisiaj będziemy budować domek, a każdy pokój w tym domku to będzie inna postać z serialu The Originals. No wiecie, halloweenowe rzeczy, wampiry, wilkołaki, czarownice, czego chcieć więcej. Jest to idealny temacik i serial właśnie na Halloween. Na początku musiałam w ogóle stworzyć te postacie, żebyśmy tak mniej więcej zaczęli je charakteryzować, wiecie, wiecie o co chodzi, no nie każdy oglądał też ten serial, więc ja wam trochę tutaj poopowiadam o nim. Ale zanim do tego przejdziemy, to chcę was poinformować o bardzo fajnej halloweenowej wyprzedaży na Steamie. Znajdziecie tam wiele ciekawych okazji, oczywiście upiornych, szczególnie do The Sims cztery, gdzie przygotowane są właśnie upiorne zestawy i są w bardzo korzystnej cenie. Promocje trwają od dwudziestego szóstego października do drugiego listopada, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to w opisie filmiku znajduje się link do stronki. A my wracamy do naszych originalsów. Dobra, wydaje mi się, że możemy zacząć od Frei. W ogóle tutaj zacznijmy od tego. Ja stworzyłam tutaj szóstkę rodzeństwa. Jest tutaj Freya, jest tutaj Finn, jest tutaj Elijah, jest tutaj Klaus, Rebecca, no i Cole. No i do tego stworzyłam Marcela i Hayley. Tak mi się wydaje, że to są takie kultowe postacie po prostu z tego serialu. Zacznijmy budować nasz dom. I ja chciałabym ten dom zbudować w stylu takiego właśnie Nowy Orlean, coś w tym stylu, jak oni mieli ten domek. Oczywiście on nie będzie identyczny. On nie będzie identyczny, ponieważ ja tak zbytnio nie wiem, co tam jest rozmieszczone. Chyba ciężko w ogóle znaleźć takie rzeczy, e, wszystkie pokoje w tym domu, bo ten dom u nich to jest po prostu gigantyczny, ale postaram się zrobić bardzo podobny dom do tego, co oni mieli. To znaczy, chciałabym, żeby tutaj był taki w środku dziedziniec. Tutaj również było dużo balkonów. Dobra, i tak to mniej więcej dach będzie wyglądał. Tutaj w ogóle wokół domu to ja bym to potraktowała <laughs> jako ulicę. Że wiecie, wokół tego domu się chodzi, czy coś takiego, żeby faktycznie... I tu jeszcze tak specjalnie wybrałam San Myshuno, żeby właśnie pasowało to do siebie. Że tutaj jest bruk i tutaj też będzie bruk i w ogóle takie sprawy. Tutaj można od razu też pomalować tą część, wybrukować w sensie. I tutaj powiedzmy, że będzie wejście do tego domku, no wiecie, tutaj też na dziedziniec. Wydaje mi się, że mega spoko to będzie wyglądać. Tutaj jeszcze oczywiście muszę dokończyć barierki. Pomalowałam też ścianę na taką cegiełkę, więc wydaje mi się, że możemy teraz zająć się oknami i drzwiami. Że zamiast tego łuku jeszcze dam takie drzwi zwyczajne, no żeby tutaj jednak było takie niby wejście do tego domku. A no i zapomniałam w ogóle jeszcze, że <laughs> trzeba tutaj balkon zrobić. Jeszcze w środku balkony. Dobra, to mniej więcej tak teraz będzie wyglądało. Tutaj też oczywiście na górę pododaję różne drzwi i będzie to w taki sposób. No i dobra, lecimy teraz z oknami. Na, na zewnątrz też by się jakieś okna przydały oczywiście. No i drzwi na te balkony. Dobra, z zewnątrz dałam takie zwykłe okna, a tutaj polecę z takimi, no mniej więcej tymi samymi, co są drzwi, żeby też do środeczka z środeczka wpadało światło. No jak coś, to oni się nie usmażą, bo są pierwotnymi. Czy w Simsach nie, no bo jeszcze im nie ustawiłam, żeby, <laughs> żeby się nie spalili. Mam nadzieję, że się nie spalą. Dobra, no i to się będzie prezentowało w taki sposób. Jakby jest okej, jest okej. Wydaje mi się, że jest okej. Nie będziemy tutaj jakichś roślin dawać.
Bez przesady. Ten dom jest dosyć duży, więc mam nadzieję, że się osiem simów tutaj zmieści. Oczywiście dla każdego zrobimy sypialnię. Dobra, udało mi się wydzielić parę pokoi, także tutaj będzie pierwsza sypialnia, tutaj będą jeszcze trzy. Tutaj zrobimy jakiś kuchnio-salon, jadalnia i w ogóle takie sprawy. Ja, raczej jadalnia bez salonu. Tutaj mamy kolejny pokój, kolejną sypialnię. Tutaj jest taka większa sypialnia, tutaj taka podłużna bardziej, ale też się tutaj oczywiście coś zmieści. No i tutaj jest taka jedna mniejsza, więc dobrze. Wydaje mi się, że możemy zacząć od najstarszej, czyli Frei. Freya jest tutaj, już Wam pokazuję. Freya jest wiedźmą, więc trzeba będzie jej taki e, wiedźmowy pokój trochę zrobić, wiecie, zioła na ścianach i w ogóle jakieś dziwne czary mary. Także wydaje mi się, że możemy od niej zacząć, bo ona jest najstarsza, więc dostanie pierwszy pokój. Dobra, wydaje mi się, że ona nie potrzebuje jakiegoś takiego większego pokoju, więc możemy w sumie umieścić ją w tym. Także zrobimy jej taki bardziej podłużny pokój. Tutaj wstawię łóżko z tego pakietu z czarodziejami. Do tego jakieś stoliki nocne. Dobra, tutaj bym jej zrobiła takie miejsce do czarowania. To znaczy jakieś biurko, jakieś tutaj księgi za tym. Ja bym tutaj w ogóle jeszcze takie zwisające może z sufitu zrobiła takie zioła, nasiona, to taki ma w sumie klimacik, wiecie, tutaj coś wisi nad tym. Do tego jakiś taki dywan z różnymi symbolami. Tutaj można by też komodę wstawić z jakimiś dziwnymi akcesoriami, z jakimiś lampami na przykład. Tutaj też na stoliku jakieś takie lampy dziwne zrobiłam. W sumie to zamiast tego dywanu to można by zrobić taki, nie wiem, to mi się kojarzy z takim portalem czy coś takiego. To też by spoko wyglądało. Na przykład taki czarny. No i co, tutaj różne obrazy, jakieś lustro w tym miejscu razem z kanapą. No i takie drewniane ściany ze sztukaterią wydaje mi się, że też by były odpowiednie. Jakby Freya nie potrzebuje dużo, ona potrzebuje miejsca do czarowania, do spania tak naprawdę i jakichś różnych tutaj właśnie artefaktów, innych pudełeczek, także jeszcze to poustawiam jakieś tutaj akcesoria dla niej. O właśnie, może jakieś doniczki z roślinkami, czy wiecie, jakieś tam zioła hoduję potrzebne do zaklęć. Także dobrze, mamy scharakteryzowaną tak naprawdę Freję. O niej się trochę mało dowiedzieliśmy, no bo ona była od trzeciego sezonu tylko, ale udało się, także się udało. Dobrze, następny jest Finn. Finn, który... Już Wam mówię, który to jest Finn. Finn jest tutaj. Finn ogólnie nigdy nienawidził tego, że został wampirem, dlatego się ciągle sprztykał z rodzeństwem i nie miał z nimi dobrego kontaktu tak naprawdę. Więc wydaje mi się, że możemy dla niego zrobić odosobniony tak naprawdę pokój od reszty tak naprawdę domowników. Wydaje mi się, że to jest całkiem spoko pomysł i zrobić mu taką ludzką po prostu sypialnię, bo on faktycznie nienawidził tego, że jest wampirem, więc zrobimy mu ludzką sypialnię, bo zawsze chciał być człowiekiem z powrotem. Także taka jedyna odosobniona sypialnia to jest z tej strony, no bo tutaj będę chciała zrobić właśnie kuchnię z salonem i z jadalnią. Także wydaje mi się, że właśnie w tym miejscu będzie to odpowiednie, a tutaj no, wsadzimy pozostałe rodzeństwo. <laughs> Też bym chciała w takim zachować, w takim dosyć starodawnym klimacie to wszystko, więc też, też dałam taką sztukaterię i wiecie, Tutaj jakieś ładne paseczki. Także no tak jak już powiedziałam, zrobimy tutaj mu zwyczajną po prostu sypialnię, taką ludzką, bo on tak zbytnio w sumie nie był dosyć, nie był aż tak pokazany w Originalsach, oprócz tego, że ich nie lubił, <laughs> tych swoich, tego swojego rodzeństwa, także nie jestem w stanie zbytnio powiedzieć, co, co na, tak naprawdę co go charakteryzuje, oprócz tego, że właśnie nienawidził bycia sobą. Także dobra, tak się prezentuje jego sypialnia, nie jest to jakieś piękne, najpiękniejsze, ale po prostu jest brązowa, w klasycznym stylu można by powiedzieć. Także dobrze, Fina też już mamy załatwionego, następny będzie Elijah. Yy, jakby Elijah, no muszę się przyznać, nie wyszedł mi Elijah, znaczy twarz jego po prostu mi nie wyszła, jakby starałam się, <laughs> starałam się, ale naprawdę to chyba jest najgorzej zrobiona przeze mnie postać, w sensie po prostu z twarzy. Ale dobrze, to jest Elijah i on po prostu jest szlachetny, elegancki i w ogóle zawsze skory do pomocy i w ogóle rodzinny, no ale oczywiście jak są przeciwności losu, no to weźmie w tym udział w zniszczeniu swoich wrogów. No ale tak, on jest właśnie szlachetny i ogólnie y, interesuje się muzyką, w ogóle czytaniem, literaturą, także wydaje mi się, że możemy zrobić mu takie, taką <laughs> bibliotekę w sumie trochę. Także tak sobie myślę, może dajmy mu tą sypialnię, on właśnie tutaj będzie miał swoje, że tak powiem, swój domek. Też tutaj oczywiście dam sztukaterię i w tym miejscu na przykład zrobimy taką mniejszą bibliotekę. Oczywiście półki ustawiłam do samego sufitu. Wydaje mi się, że w tym miejscu możemy ustawić mu łóżko. Łóżko niech będzie najzwyklejsze w świecie, takie drewniane, z taką elegancką pościelą. Do tego też tutaj oczywiście umieszczę stoliczki z lampeczkami, powieszę jakieś obrazy w złotej ramce, białe zasłony. W tym miejscu możemy zrobić też kącik do czytania. Niech będzie z taką kanapą szarą, dywanem. No i oczywiście lampeczką. Dobra, w tej części przydałyby się wielkie szafy, ponieważ gdzieś Elijah musi <laughs> trzymać swoje garnitury, więc no wydaje mi się, że właśnie możemy tutaj takie cztery szafy postawić i chciałabym tu zmieścić jeszcze fortepian, taki najzwyklejszy czarny. W tym miejscu jeszcze jakieś dywaniki poustawiać. No i oczywiście jakieś arcydzieła. Także dobrze, pokój Elijah też mamy zakończony. Oczywiście mamy tutaj biblioteczkę, mamy jakąś sofę, łóżko, fortepian, no i garderobę po prostu na garnitury. Wydaje mi się, że to jest wystarczające dla Elijah i naprawdę fajnie wyszedł ten pokój moim zdaniem. Także lecimy do następnej osoby, którą będzie Niklaus, który wygląda w taki sposób, został ze, przeze mnie oczywiście też stworzony. Wygląda trochę lepiej niż Elijah, znaczy zdecydowanie lepiej niż Elijah. Ale tak, właśnie to jest on i będziemy teraz robić jego pokój. On ma w sumie taką duszę artysty, także zrobimy mu właśnie pokój artystyczny z takim miejscem do konspirowania nad pokonaniem swoich wrogów. Też mi się wydaje, że to jest dobry pomysł. No i co? Wszystko widzę w czerwonych kolorach, bo będzie malował krwią swoich wrogów ten pokój. Także to jest odpowiedni chyba pomysł. Wydaje mi się, że możemy mu dać ten pokój. Tutaj w sumie z dwoma balkonami tak naprawdę. No i ja oczywiście to wszystko na czerwono pomaluję, bo mi się widzi to właśnie w taki sposób. Tutaj w tym miejscu umieściłabym kominek i nad tym kominkiem oczywiście obrazy. Chociaż w sumie umieszczenie tutaj lustra też nie byłoby takim złym pomysłem, to właśnie możemy to umieścić.
Przed tym kominkiem dałabym jakieś biurko. Dobra, niech będzie na przykład to, razem z jakimś brązowym krzesłem. No i oczywiście dam pod to dywanik, też niech będzie czerwony. Jakieś lampeczki w rogu pokoju. Teraz możemy w sumie zająć się jeszcze zasłonami na ścianę. Może wezmę te czerwone. Tutaj oczywiście nie domalowałam ściany jakimś cudem, okej. Dobra, tutaj dałabym oczywiście czerwone łóżko razem z szafeczkami. No i oczywiście z lampkami jakby, no to wszyscy, wszyscy tak dają. Dobra, no i w tym miejscu zrobimy właśnie kącik do malowania. Dobra, dałam tutaj płótna, oczywiście sztalugę, jakieś miejsce na kolejne płótna i stoliczek tak naprawdę malarza. Dam tutaj też parę dywaników, żeby tak było przytulniej, ale też w kolorowych, znaczy w sumie w czerwonych kolorach. Tutaj dałam jeszcze taką gablotkę z, z naszyjnikiem. No nie wiem, chyba wydaje mi się, że nawet spoko to wygląda. No i dobra, tak się prezentuje pokój Niklausa, także wydaje mi się, że nawet całkiem spoko. Brakuje tylko szczątków jakichś yy, swoich wrogów, chyba że w sumie wstawimy to. O, patrzcie, tutaj będzie taki strażnik, o, bardzo proszę. Bardzo fajne. Szkieleton. Dałam jeszcze tutaj taki statek wróg. Nawet całkiem fajny. O, może jeszcze sztabki złota? A niech se stoją. Kto bogatemu zabroni. Dobra, także tak się właśnie prezentuje. Już totalnie y, ostatecznie tak się prezentuje. I teraz co? Teraz będziemy robić pokój Rebeki. Rebeka jest tutaj, ona wygląda w taki sposób. No chyba trochę mi się udało. Jakby tylko wydaje mi się, że Elijah mi się nie udał, ale to ocenicie sami. Oczywiście w komentarzach. Dajcie znać w komentarzu, jak oceniacie moją przeróbkę tak naprawdę. Oczywiście, jeżeli Wam się podoba filmik, to zostawcie lajka. Także właśnie teraz będziemy pokój Rebeki robić. Ona jakby, ona tak naprawdę jest taką romantyczką, niespełnioną romantyczką, kochającą się w Marcelu przez całe życie i w sumie nie są razem, jakby nie byli razem nigdy, jakby nie wiem czemu. Jakieś ciągle przeciwności losu były, bo Niklaus coś tam robił, że tak, żeby tak nie było. Dobra, może w Rebekę właśnie damy obok tutaj Frei, obok pokoju Frei. Wydaje mi się, że możemy polecieć w jakieś żółte odcienie. No to jest w sumie taki beżowy, ale może... Albo w różowe? Nie, różowy nie. Może ta, albo w sumie... Dobra, dajmy różowy, tylko że taki w sumie dosyć ciemny różowy. Do tego jakieś ładne białe zasłony tutaj dałam. W tym miejscu może wstawię takie łóżko. Jakby no tutaj wszędzie są te same stoliki nocne w ogóle, do wszystkiego mi tutaj będzie, będą pasować. Dobra, naprzeciwko łóżka dałabym komodę, a w tej części to bym w ogóle <laughs> zrobiła jakby też taką większą garderobę. Przynajmniej parę szaf tutaj powstawiała. One są akurat nowoczesne, białe, ale jakby co to przeszkadza? No jakby jest spoko też. Do tego w tym miejscu jakieś białe lustro. Dywanik też można by biały w sumie dać. A tutaj jakiś taki. Dobra, tutaj wstawię fotel, obok jakiegoś podnóżka też. Dam lampkę. No i co? Parę tutaj dekoracji na tą komodę. Jakiś bukiet kwiatków od Marcela czy coś. Tutaj jeszcze parę butów powstawiałam. No i dobrze, to tak wygląda pokój Rebeki w sumie jest taki różowy. E, tutaj jest miejsce właśnie do spania. I został nam z rodzeństwa Cole. Cole jest wampirem, no bo się stał wampirem, bo matka go zmieniła, no ale w sumie zawsze tak naprawdę interesował się tymi magicznymi rzeczami i w ogóle zaklęciami i innymi przyrządami właśnie magicznymi. Dlatego mu wsadzimy do pokoju właśnie różne takie artefakty czarodziejskie i te sprawy. Wydaje mi się, że możemy mu w tym miejscu zrobić pokój. Jakby no ja totalnie chcę ten kocioł wsadzić, jakby w Originalsach takich rzeczy się nie używało. Ale ja totalnie chcę ten kocioł tutaj wsadzić. Jakby on nie jest czarownikiem, ale potrzebne, potrzebne tutaj to będzie. Tutaj damy mu też różną gablotę z różnymi takimi rzeczami, że tak powiem. Tak samo ten sekretarzyk bardzo spoko tutaj będzie wyglądać i też potrzebuje właśnie półek na książki. Dobra, tutaj jeszcze jakąś wagę dam obok tego miejsca. Też tutaj zrobimy taki niby portal, wiecie o co chodzi. Jakieś zaklęcie ochronne czy coś takiego. Dobra, chyba za dużo myślę. Tutaj jeszcze mamy taki regał. Tutaj dam najzwyklejsze to łóżko. W sumie najzwyklejsze, ono jest <laughs> tutaj najdroższe w tej grze. Obok tego łóżka dwie lampy. Może na niebiesko pomalujemy ten pokój, to jeszcze to łóżko może zmienię też na niebieski kolor, niech będzie taki. No i co? Zostało nam też już tutaj parę obrazów dodać. Też z Krainy Magii może to dam. Wiecie, tutaj są różne przepisy, może jakieś oprawione z książek różnych. To by miało sens. No i dobra, jeszcze zasłona, więc możemy wziąć taką granatową i też kola pokój jest zakończony. Wydaje mi się, że też całkiem spoko wyszedł. Znaczy, może nie wyszedł spoko, ale po prostu charakteryzuje go jak takim, jakim jest, więc nawet spoko. Także w sumie rodzeństwo mamy już zakończone. I teraz przechodzimy tak, do Marcela. Wydaje mi się, że możemy przejść do Marcela. Marcel jest tutaj. Oczywiście on jest tak jakby y, synem Niklausa przybranym, wiecie, sam go przybrał, ale też y, po prostu y, z Rebeką kręci, więc Niklaus już go w- wtedy nie, nie lubił i w ogóle. Właśnie dzisiaj zrobimy jego pokój. Szczerze mówiąc, to tutaj będę miała pewne takie, no będę miała takie w sumie wątpliwości, bo nawet nie wiem, jaki on jest. Jakby wiem, że on jest taki też skory do pomocy, jest lojalny na pewno, ale nie wiem, jak, co go charakteryzuje tak wyglądowo. Może zrobimy mu coś w nowoczesnym stylu, bo on jak się przeniósł do tej swojej dziupli w którymś tam sezonie, no to po prostu miał taką, wiecie, elegancką dziuplę nowoczesną, industrialną można by powiedzieć, więc w sumie można go gdzieś tutaj by wcisnąć. To w sumie można by tutaj go dać, także właśnie może jakiś beton na ścianę po prostu dam i tutaj cegiełki jakieś białe. Może z tego industrialnego kitu po prostu wezmę meble w takich bardziej drewnianych kolorach. W ogóle fajnie by było jakby tutaj pododawać jakieś takie dziury w ścianach, jakby ten dom jest stary, można powiedzieć, że on jest stary, więc wydaje mi się, że jak najbardziej można by tutaj gdzieś pododawać te wszystkie dziury w ścianach i tak dalej. No to też ma teraz urok w sobie, jak pododawałam właśnie te wszystkie rzeczy. Dobra, tutaj dam dwie szafy, można w sumie tutaj dać też lustro. Dobra, szczerze to tak na serio średnio, nie, jakby nie wiem, co tu zrobić innego, jakby dać po prostu normalne rzeczy. W ogóle zapomniałam, że możemy dać takie coś jak barek, więc tutaj do Niklausa też by się to przydało. Ale dobrze, damy jemu tutaj, <laughs> możemy wstawić. I tak nie wiem, co tutaj zrobić zbytnio. Także niech będzie właśnie takie coś. No i dobra, to tyle. Jakby nie, szczerze, szczerze, to jest po prostu normalne, co ja tutaj zrobiłam. Jakby to jest normalny pokój, ale szczerze mówiąc, to ja nie wiem, co tutaj innego zrobić. <laughs> Także no nie oszukujmy się, że ja tutaj coś fajniejszego zrobię. Ale dobrze, przechodzimy do ostatniej osoby, którą jest Hailey. Hailey też mi wyszła średnio. No może widać trochę podobieństwo, ale nie jest to no, taka rzeczywista Hailey, w sensie wiecie, no nie, nie jest taka, jaka powinna być.
Ale oczywiście spróbujemy sobie zrobić pokój taki, jaki powinien być dla niej. Także ja bym dała tutaj oczywiście drewniane ściany. Zrobimy jej coś w typu, yy, co na mokradłach tam miała, może coś w tym stylu, w sensie wiecie. O, można by dać jak-, jakieś walizki tutaj dać. O, lustro pęknięte niech będzie. Yy, z podstawki dałabym to łóżko, może właśnie z taką kratką. Do tego też jakieś dwa takie stoliki, lampeczki. Też może tutaj ze dwie komody wstawię. O, to będzie wspaniałe, takie <laughs> obrazy jakby, wiecie, poszarpane przez wilkołaka, więc mi się wydaje, że to nawet całkiem spoko będzie wyglądało. Czemu to jest Vlad w ogóle? Lol. Dobra, dajmy też jakieś roślinki. Co to w ogóle jest? Fabryczny gruz. No to chyba tego nie potrzebuję. O, stojak na drewno. Moglibyśmy też tutaj dać jakiś, jakiś kominek. Tutaj może jakieś szafeczki, tutaj jakieś drewno. Także no dobra, chyba damy tutaj właśnie ten kominek. Oczywiście też będzie drewniany. Tutaj obok tego drewno ustawię, może w rogu w tym miejscu i damy też kanapę. Albo może takie bujane krzesło, też jest spoko. I obok tego dywanik i nad tym coś jeszcze tutaj powieszę. I będą może takie obrazki. Nawet są ładne. Dobra, i w sumie tutaj można by też poszarpane ściany jakby dać. Albo tutaj jakieś zepsute. To też ma sens, no bo wiecie, pazury się obcierają czy co. Tutaj nad łóżko może jakiś plakat z księżycem. No pięknie, no pięknie to wygląda. Dobra, mamy wszystkie osoby w sumie skończone. Yy, także no naprawdę, powiem wam, że nawet fajnie to wyszło. Zostały nam na górze tak naprawdę dwa pokoje, ale ja szczerze mówiąc w tych dwóch pokojach to bym nic nie zrobiła, bo po prostu jakby nie wiem, co mam tu zrobić. A po drugie to są takie przejścia, w sumie te są przejścia do pokoi, te są przejścia tutaj na balkon. Jakby nie sądzę, że to ma sens robienie tego, dlatego przechodzimy na dół i tutaj sobie na dole zrobimy właśnie kuchnię, salon, jadalnię, no i tutaj w ogóle łazienkę bym chciała dać. Jakby no, ja po prostu zrobię tutaj <laughs> łazienkę, jakoś nie będę się tutaj specjalnie zastanawiać nad tym, ojeju, przestań się przesuwać. Także dobrze, wygląda ona w taki sposób, jakby jest normalna i teraz przejdźmy do tej części dziennej, bo ja bym tu koniecznie chciała fajną jadalnię <laughs> zrobić. Z jakimś drewnianym stołem i na przykład ten stół byśmy zrobili taki podwójny, że tutaj by się nawet jeszcze więcej osób zmieściło. Jakieś krzesła też drewniane można by użyć, także właśnie tak to by wyglądało. No z tej strony to bym barek totalnie widziała, z jakimiś tutaj oczywiście buteleczkami, może nawet tutaj jeszcze jakieś buteleczki. Do tego jakiś dywan. Dobra, dajmy bukiet kwiatów, niech będzie tutaj jeden, tutaj drugi, żeby było tak jakoś ładniej może. Tutaj bym umieściła w sumie kanapy tak naprzeciwko siebie, jakby nie robić salonu z telewizorem, tylko właśnie kanapy naprzeciwko siebie. Tutaj bym postawiła jakiś stolek między tymi kanapami, no i do tego jakiś dywan dała. Dobra, tutaj bym totalnie jeszcze jakieś obrazy, w sensie może to nie są obrazy, to są jakieś dywany powiesiła po prostu. No i co? Tutaj. Tutaj to wystarczy zrobić jakąś kuchnię maleńką, jakby oni się żywią krwią, więc nie potrzeba im jakiejś większego, większej ilości rzeczy w tej kuchni, oprócz lodówek. <laughs> Dobra, no i tak ta kuchnia by mniej więcej wyglądała, jakby tutaj chyba nie ma tutaj <laughs> zbytnio co rozmyślać nad tym. Dobra, dajmy tu jeszcze jakąś gablotkę na naczynia. Tutaj można by dać, o proszę, jakąś księgę na sam środek, żeby sobie czytali ludzie. Dobra, <laughs> już jakąś urnę. Dobrze, dajmy urnę do kuchni na przykład. Niech będzie. O, a tutaj z tyłu domu zrobimy cmentarzysko. Tak o, se jakieś groby porozstawiamy. A tak, żeby tutaj nie przychodzili czy coś takiego. Dekoracja na Halloween.
Wiecie, wiecie o co chodzi. Także dobrze, chyba mamy skończony ten domek. Nawet mi się podoba, nawet mi się podoba, w sensie wydaje mi się, że mi się udało przedstawić te postacie tak mniej więcej. Dajcie znać, czy podobały wam się tego typu materiały i chcielibyście może z jakichś innych seriali postacie, żeby tutaj scharakteryzować, może żeby tutaj dodać po prostu jako simów, albo po prostu jako pokoje. Oczywiście, jeżeli jesteście chętni, to ten domek jest do pobrania w mojej galerii. Oczywiście nazwy macie w opisie. Te osoby również też tutaj, te postacie, które ja stworzyłam, rodziny Michelson, no i Hailey, no i Marcelusa. Oni też są do pobrania w mojej galerii. Dajcie znać, co sądzicie o takim halloweenowym materiale. Mam nadzieję, że na święta też coś fajnego się wymyśli. Oczywiście święta Bożego Narodzenia. Także co, dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam miłego dzionka. Nie zapomnijcie o wyprzedażach na Steamie, a my się widzimy w następnym odcinku. Na razie!